Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Faryzeusze podeszli i naradzali się, jakby pochwycić Jezusa w mowie. Posłali więc do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, aby mu powiedzieć: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Na nikim ci nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: Czemu wystawiacie mnie na próbę, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denara. On ich zapytał, czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wasza Magnificencjo, Pani Rektor wraz z zastępcami, dostojny Senacie, szanowni profesorowie i wykładowcy, zaproszeni goście, a także reprezentacjo studentów. Ze względu na panującą pandemię, uroczystości takie jak dzisiejsza ograniczamy po to, aby chronić swoje zdrowie, zdrowie innych, a także swoje życie i życie innych. Spróbujmy przez chwilę popatrzeć jeszcze raz na dzisiejszą liturgię, a w szczególny sposób na Boże Słowo, które inspiruje nasz umysł i nasze serce. Doświadczmy powiązania czytań z psalmem responsoryjnym.
Kiedy tak po ludzku udzielamy komuś pożyczki, to domniemamy, że wcześniej czy później tę pożyczkę ktoś nam zwróci. Domagamy się tego. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje również podobną sytuację, ale w tej sytuacji na pierwszym miejscu jawią się faryzeusze i zwolennicy Heroda. Chcą pochwycić Pana Jezusa, dlatego stawiają pytanie, czy wolno płacić podatki? A musimy w kontekście historycznym pamiętać, że Palestyna w czasach Jezusa była pod okupacją Rzymian. Cezar był najeźdźcą, a więc był wrogiem Żydów. Dlatego Pan Jezus znalazł się w pułapce. Tymczasem On, jako Bóg, człowiek, prosi o monetę. Przez chwilę ogląda tę monetę i napis i stawia faryzeuszom i zwolennikom Heroda pytanie, czyj jest ten obraz i napis? Odpowiadają jednogłośnie: Cezara. Więc Pan Jezus mówi do nich: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. To niczym refren jest wydobywane poprzez pokolenia ludzkie. I dzisiaj również, kiedy postawilibyśmy podobne pytanie, to te zobowiązania, które zaciągamy względem państwa, są ważne, jesteśmy do nich zobligowani. Choćby w wymiarze posłuchania wskazań sanitarnych, by chronić życie swoje i innych. Ale czy to drugie zobowiązanie, oddajcie Bogu to, co należy do Boga, już jest tak łatwo przez nas respektowane? Święty Augustyn napi- napisał kiedyś takie piękne zdanie: rajem Boga jest serce człowieka. A skoro tak, to dlaczego człowiek tego raju nie otwiera dla Boga? Dlaczego Bóg, który przychodzi niepostrzeżenie, nie ma wejścia do naszego serca? Dzisiaj chcemy zainaugurować kolejny nowy rok poszukiwań intelektualnych dla Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnobrzegu.
Inauguracja jest dla społeczności uniwersyteckiej bardzo ważnym wydarzeniem. Dlatego stajemy przed Bożym Majestatem, aby najpierw pokłonić się Panu Bogu i Jego prosić o mądrość i pomoc. Każda bowiem uczelnia broni swojej autonomii, bo celem działalności uczelni jest zawsze poszukiwanie prawdy. Motywacją, deklaracją do tych dalekosiężnych poczynań staje się dobro studenta, uczelni, państwa, narodu, a także szerzenie kultury. Wyższa Szkoła Zawodowa w Tarnobrzegu jest uczelnią demokratyczną i domaga się także uznania w swoich szeregach autorytetów naukowych, bo one zapewne były zdobywane obiektywizmem rozwijanych talentów, poszukiwań i prawością czynów. Wasza uczelnia jest wspólnotą uczących się i nauczycieli, a skoro tak, to chcemy już na samym początku prosić, aby miała swoją tożsamość, a ta tożsamość by była zbudowana nie na piasku, ale na trwałym fundamencie, który wynika z wiary. Bo dzisiaj zauważamy, że powiew czasu zagląda do naszych świątyń, do rodzin, społeczności, ale zagląda także i do uczelni, pytając o to, czy w danej uczelni konkretny kierunek stanie się opłacalny bądź nie. Jest także jeszcze jedno wielkie niebezpieczeństwo, współczesna pokusa, przed którą wszyscy stajemy. Pozbawienie nauki wymiaru moralnego. Życie bez dekalogu. Tymczasem dekalog był, jest i pozostanie. Dekalog jest nadany przez Boga, a więc jest prawem Bożym. I o tym, że trzeba trzymać się dekalogu, mówili święci, błogosławieni, ale mówili także wielcy naukowcy Sokrates, Platon, święty Tomasz, pokazując, że żadna świecka nowoczesność nie powinna zamykać się na wymiar religijnego poszukiwania, które to poszukiwanie prowadzi do wiary.
Dzisiaj uczelnia musi coraz bardziej wiedzieć, ale także bronić niezależności uczelni przed uwarunkowaniami różnych mód. Po prostu trzeba oddać Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Dlatego ważna jest troska o wszystkich ludzi tworzących uczelnię. Troska o atmosferę na uczelni, o wzajemne zaufanie, o przejrzystość, życzliwość profesorów, studentów, pracowników, a więc wszystkich, którzy tę uczelnię tworzą. Kościół potrzebuje środowisk akademickich, potrzebuje mądrych środowisk, które wskazują na wymiar umiłowania Boga, Ojczyzny, rozszerzanie kultury, ale także pogłębianie tej prawdziwej mądrości płynącej od Boga, służącej własnemu rozwojowi. Jest wielkim nieporozumieniem, kiedy mówimy i słyszymy o tym w wielu środowiskach, że bez Boga sobie, nie, że bez Boga sobie poradzimy. Doświadczenie wieków uczy nas, że wyeliminowanie Boga kończy się straszną alienacją ludzi i eliminacją ludzi. Żyjemy w czasach głębokich przemian. Te przemiany na tyle będą twórcze, jeżeli będą mądrze przez nas respektowane, przyjmowane i poszerzane. Niedawno odbył się wspaniały konkurs wiedzy o dwóch wybitnych Polakach, świętym Janie Pawle drugim i słudze Bożym kardynale Wyszyńskim. Konkurs dla szkół podstawowych organizowany przez Klub Inteligencji Katolickiej. Jest tutaj pani prezes na tej mszy świętej. Chcę jej jeszcze raz za to podziękować. Zaangażowały się wszystkie szkoły, bo przecież te dwie postacie to wielcy wychowawcy dzieci i młodzieży. Powiedzielibyśmy więcej, to wychowawcy nie tylko polskiego narodu, bo święty Jan Paweł drugi znany jest w całym świecie. To wychowawcy każdego człowieka, który z pokorą pochyla głowę, zgłębiając prawdy intelektualne, ale rozważając także i duchowe.
Dlatego na dzisiejszą uroczystość inauguracji prosiłem, aby pozostała ta piękna dekoracja, by przypominała także i tej uczelni, Wyższej Szkole Zawodowej, że te dwie postacie, święty Jan Paweł drugi i kardynał Stefan Wyszyński, który niebawem będzie beatyfikowany, by uczyli nas pokory, rozwoju kultury, zdobywania mądrości, która płynie od źródła, od samego Boga. To święty Jan Paweł drugi powiedział do młodzieży: wymagajcie od siebie, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Doświadczenie naszych poprzedników jest nam potrzebne. To, co tworzymy, nie rozpoczyna się od nas. Jest kontynuacją czegoś, co już zostało zapoczątkowane. Chcemy iść poprzez życie we wspólnocie. Taką wspólnotą jest uczelnia. Dlatego potrzebuje twarzy nie jednego człowieka, bo w pojedynkę się nie zbawimy. Potrzebuje twarzy Jezusa Chrystusa, a więc twarzy wspólnoty, twarzy tych, którzy będą tę uczelnię rozwijali. Pamiętajmy również, że Europa i Polska potrzebuje dzisiaj nie eliminacji Boga i Kościoła, ale pójścia w głąb. Potrzebuje obecności żywej wiary w życiu jednostki i wspólnoty, w życiu prywatnym i publicznym, bo ani wiara, ani Bóg nie przeszkadza człowiekowi. I nie wolno odłączyć naszych poszukiwań od bliskości i obecności wszechmocnego Boga, który jest największą mądrością. Bo w przeciwnym wypadku bylibyśmy podobni do tych faryzeuszów, którzy próbują Pana Jezusa wystawić na próbę, pytając, czy wolno płacić podatek Cezarowi. Chcę więc na początku nowego, kolejnego roku życzyć tej uczelni, Wyższej Szkole Zawodowej, abyście pośród poszukiwań intelektualno, moralno, duchowych zawsze na pierwszym miejscu stawiali Pana Boga. I by te poszukiwania wskazywały na obecność odwiecznej mądrości, którą jest sam Bóg.
Niech ta uczelnia rozwijająca się w naszym mieście będzie przyczynkiem, by wskazywać, że jesteśmy sobie nawzajem potrzebni, że mamy nawzajem ubogacać się intelektualnie, ale ponad nami wszystkimi zawsze niech pozostanie najmądrzejszy Bóg, Stwórca człowieka, Stwórca świata. Amen.